Witam Was serdecznie. Dzisiaj jest nagranie na zimę. Po prostu, co się wydarzy w zimie. Ja sobie zdałam sprawę, że zima się zaczyna dopiero w grudniu i to chyba nawet 22 chyba w tym roku jest napisane. No na pewno średnio tam zawsze 21 to jest, nie? Wybierzcie sobie kamień lub kartę, co do Was przemawia. Ja chciałam tutaj skorzystać z okazji, zaprosić Was na warsztaty oczyszczania ze wszelkich energii, naprawdę. Wszystko macie w opisie pod filmem, jeżeli ktoś czuje taką potrzebę, żeby się oczyścić, to będzie oczywiście praca w grupie, na Zoomie, przez Zoom. Wszystkie informacje w opisie pod filmem, kochani. Zaczyna się we wtorek 5. No dobra, to co? Wybraliście zapewne już. Ja dzisiaj, moi drodzy, w turbanie, ponieważ po raz pierwszy od chyba 19 roku życia, nie żartuję, chyba ostatnio, czyli naprawdę dawno temu, <laughs> farbuję włosy henną, a ponieważ trwa to wieki, to robię różne tutaj takie rzeczy, które no po prostu mogę zrobić. Piękny turban, jakże pasuje wszystko kolorystycznie nawet, o la la. No dobra, słuchajcie, nie przeciągając, pierwszy wybór, pierwsza karta. To jest taki malutki, bardzo drobniutki ametyst, szczota. I karta, słuchajcie, jest srebro. Piękne są te karty. Srebro. Czym jest srebro? Mi srebro się kojarzy zawsze z energią oczyszczania, wiecie, wilkołaki nie lubiły srebra, tak? Ono to jest taki metal ochronny. Wiecie, są ludzie, którzy bardziej lubią złoto, ci, którzy bardziej lubią srebro. Ja zawsze lubiłam srebro bardzo. Srebro jest też używane, słuchajcie, jak się odcina. Ja osobiście wolę inne metody. Ja wolę tam światłem i innymi, tam różnie mi się to pokazuje, jak odcinam różne energie. Ale w takim klasycznym, jak się uczy odcinania, to mówi się o tym, żeby to posmarować te odcięte końce płynnym srebrem i ono to wszystko oczyszcza i wypala. No srebro jest magiczne, był używany do rytuałów i tak dalej, więc czym będzie dla Was ta zima? No może czymś magicznym, tak? Czym takim czasem, w którym będziecie, dosłownie poczułam, chronieni, gdzie takim ochronnym, gdzie coś właśnie może nie będzie się jakoś super działo, ale tak jakbyście byli w jakiejś fortecy ochronnej troszkę aż, nie? No dobra, jakie karty dla Was, co tutaj chcę przekazać na zimę, jak będą wyglądały te 3 miesiące, ale ja bym już zakładała już teraz, zaczynając od teraz nawet, bo ja już czuję, że jest zima, śnieg pada, kominku się pali, w kominku się pali, wiecie, no to tak.
Jaki przekaz dla ciebie na zimę? Nie wiem, dlaczego te karty mi wychodzą ostatnio odwracane za każdym razem. Jest ciekawe. Dobra, kochani. Macie na pewno bycie w domu, bo jest czwórka buław. To jest takie spędzanie czasu w czterech ścianach, że tak powiem, ale nie w czterech ścianach to źle zabrzmiało. To jest bardziej w kontekście takiego po prostu chęci przebywania w domu. Ja w ogóle teraz mieszkam na tej wsi tutaj i tak jak w lecie to wszyscy ciągle krążą, biegają, jest pełno ludzi. Tak teraz właśnie spotkałam sąsiada dzisiaj rano i tak sobie gadamy i co? No nic, siedzimy w domu. Wszyscy teraz siedzą w domach, palą w kominkach, wiecie, czy tam różnie ludzie mają ogrzewanie. Taki czas zamknięcia się w domu, tak? W mieście może tak nie funkcjonuje faktycznie, ale tutaj na wsi to bardzo czuć. Tu jest taka energia też płynącej z tego ciepła i przebywania w takim właśnie mniejszym gronie radości. Mam takie uczucie. I macie też, słuchajcie, maga, nie? Że możesz z tym czasem zimowym zrobić, co zapragniesz. Możesz ten czas wykorzystać na manifestację, możesz ten czas wykorzystać na może stworzenie czegoś nowego w swoim życiu, na nadanie jemu jakiegoś nowego kierunku. To jest fajny czas, żeby na przykład sobie, ja pamiętam w zeszłym roku zrobiłam sobie przez zimę, robiłam kurs regresingu, to był cudowny czas, więc może warto sobie pójść na jakiś kurs w tym czasie. Ogólnie będziecie czuli w czasie zimy spełnienie i takie zadbanie o swoją energię, dosłownie takie coś tutaj mam, nie? Czyli dla was to będzie dobry czas, taki... A gdzie mi tu karta spadła? No to pokażę wam tak. Tak jakby się coś dopełniło, tak jakbyście mieli coś zrozumieć, żeby wzrosnąć. Bardzo dobre karty. Jaka jest rada dla was na ten czas zimy? Pozwól sobie na nowy początek, nie bój się rzucić w nowy początek. Jeżeli coś wam się będzie tam pchało, że będzie chciało się zacząć, to nie bać się tego. Albo też jakby pozwolić sobie na wiosnę, że po prostu zaczyna się coś nowego, nie? I z zaufaniem pozwolić wszechświatu się zaopiekować sobą i pójść w to nowe. I to sprawi, słuchajcie, może sprawić, że zostaniecie zauważeni, że odniesiecie sukces. To jest normalnie taki czas miłego spędzenia zimy w ciepełku i w domu głównie, ale z tego coś się wykluje. No nie? Bardzo fajne, bardzo fajne. Co byśmy tutaj chcieli? Co bym chciała wyjąć dla was, moi drodzy?
Piękne kolory, pasują znowu do mnie, kolorystycznie i do obrazu. W ogóle właśnie u was ciągle to podkreślam, nie? Tak jakby od tego początku, czyli tu jest też takie po prostu taka harmonia, takie zgranie. W każdym momencie wszechświat konspiruje, żeby przynieść do twojego życia i w kierunku ciebie, do ciebie, tak? Tak samo myślących ludzi i energię miłości. To może być też czas taki owocny, no właśnie może jakiegoś spotykania się z przyjaciółmi, wiecie, takiego jakiegoś rozwoju, jakiejś myśli, idei, nie? Jeszcze jedno mam ochotę wam wyjąć. Energia podąża za tam, gdzie intencja, energia podąża za, energia płynie tam, gdzie intencja idzie, czyli jak puszczamy gdzieś intencję w jakimś kierunku albo w jakimś temacie, to za tym podąża energia, tak? I stara się, żeby to się spełniło. Wiecie co, to będą takie krótkie czytania, bo widzę, że to jest jakby wszystko, co ja tutaj chcę powiedzieć. Jeszcze mi się wyciągnął aniołek opiekun, że on jakby pilnuje, żeby wam się nic złego nie stało w tej zimie, żeby wszystko fajnie, płynnie płynęło i żebyście byli bezpieczni materialnie, też czuję. Dobra, drugi wybór i ten fluoryt jest jak ta woda, która tam się jakby jest niby tło, ale ono jest jak taka woda źródlana, nie? Karta studnia. No i czym jest studnia? Studnia jest związana z wodą. Ja pamiętam, jak moja babcia miała studnię, to tam nam nie wolno było podchodzić. Trzeba było uważać, żeby stamtąd nie wyszła jakaś baba Jaga czy coś, nie? Się dzieci straszyło, żeby dzieci tam nie zaglądały, żeby nie wpadły do tej studni, bo to było niebezpieczne. Ale studnia jest też takim, kiedyś każde dobre gospodarstwo miało studnię i to był dostęp do wody bezpośredniej, tak? Bez wody nie ma życia. Więc jest to też dobrobyt. Dla mnie też jest coś takiego, że w studni może być coś ukryte, że to mogą być jakieś emocjonalne rzeczy, które gdzieś tam pod powierzchnią się kryją. I mam takie uczucie, że w zimie może być tak u was, że może wyjdą na powierzchnię jakieś emocje, uczucia, takie, które mają wyjść. Jest na to czas po prostu, no nie? No dobra, to co u was na zimę? Odnalezienie siebie słyszę. Może być tak, że ostatnio mieliście jakieś takie niepewności, nie wiedzieliście, co wybrać, jakieś wybory były trudne, nie mogliście się zdecydować, nie czerpaliście już jakby radości z pracy albo, no bo to było takie, nie? Tak jakby to chęć, taka radość i czerpanie z pracy, przyjemności miało się po prostu pojawić. I to tak bardzo intensywnie, tak na czysto, tak bardzo czysto, tak jak woda czysta w tej studni, nie?
Ale najpierw musicie coś przekształcić. Karta wieży, czyli to dosłownie tak jakbyście patrzyli, jak wszystko się zmienia, a wy tylko możecie na to patrzeć, nic nie możecie nawet zrobić, to się po prostu przekształca, tak? To jest dosłownie takie uczucie. Ale to nie jest nic złego, broń Boże. Jeszcze szczęśliwy traf. No właśnie, w taki najlepszy możliwy sposób, tak jakby to się po prostu poukładało i tyle. Bez jakiejś <laughs> waszego większego udziału się po prostu układa, tak jak mówię, wy tylko patrzycie, ale to jest jak szczęśliwy traf, po prostu układa się dokładnie tak, jak ma się ułożyć. Rada. Nie myśl za dużo, nie myśl, jakby nie patrz na siebie, tak jak zobaczcie, ta kobieta w tym lustrze, nie? Związana, te kruki fruwają, nic nie widzę, nie mogę się ruszyć. Tak się czujemy i zachowujemy, jak nasze myśli opanowywują naszą głowę, takie jakieś złe myśli, negatywne myśli, nie? Więc tutaj nie martw się. Jak przychodzi jakaś zła myśl, jakiś, nie wiem, najgorszy możliwy wynik, to od razu siadamy i tak. Nie, kurde, bo to się skończy w najlepszy możliwy sposób, nie? Ósemka buław, no coś tu się też chce szybko zadziać, nie? Coś chce pofrunąć, tak, nie? Cyk. Czego nie robić. Dziewiątka kapsów. To jest takie uczucie, tak jakby ten dobrobyt chciał się do was dostać, chciałby wypełnić waszą energię, wasze życie, wasz świat pełnią obfitości. Więc powiedziałabym, przyjmij to, przestań się tym opierać, przestań to blokować. Otwórz się na to, tak? Masz, jak ta piękna kobieta się otwiera, to jest i złoto, i emocjonalne spełnienie. Fajne te karty. A jednocześnie czuć w nich taki ciężar, tak jak głębokość tej studni. Tak jakbyście się czegoś lękali, troszkę bali, ale tu jest szczęśliwe rozwiązanie, nie? No, tak jakbyście myśleli, że nie zasługujecie na dobrobyt, na to, żeby was zauważyć, na to, żeby mieć fajne ubranka. A tutaj mówi, nie, tam właśnie jest ta kasa, za tymi drzwiami zaraz tam wszystko to jest, zaufaj, że to jest dla ciebie możliwe. To jest <laughs> jakiś lęk o pieniądze. A jednocześnie rycerz mieczy, czyli jakby znajdziecie sposoby, żeby te pieniądze do was napłynęły, po prostu. Zawsze znajdowaliście i zawsze znajdziecie. Takie jest uczucie. Wasz umysł jest mistrzowski. Tutaj należy się skupić na uzdrowieniu swojego ciała i na tym, żeby ta wasza energia nie krzyczała, że ja nie mam, wręcz przeciwnie. Usiądź, uziem się i poczuj, że masz, że te pieniądze zawsze tam są, że ty jesteś bezpieczna finansowo i pozwól sobie na uzdrowienie w tej kwestii. Więc tak u was zima może wyglądać, a na wiosnę pełno pieniędzy może. Po prostu tak jakby był uzdrawiany ten temat, nie? Dobrobytu. Trzeci wybór, trzecia karta. I macie kartę źródło. A źródło jest nowym początkiem. Źródło jest esencją wszystkiego. Źródło jest początkiem. No nie? I życiem.
Temat wody dużo tutaj. Oczywiście uczucia i emocje. Też może być tak, że coś wam wypłynie, wiecie, emocjonalnie, co otworzy was na rejony, które były jeszcze zamknięte dla was jeszcze niedawno. I znowu odwrotnie, no nie mogę z tymi kartami dzisiaj. Macie cesarza, samotność, pustelnika właściwie i odnajdywanie nowych działań. Wiecie co? Jest takie uczucie, tak jakby odejście od tematu mężczyzny, odejście od tematu związku, albo może rozstanie się z kimś, albo dla niektórych właśnie przestanie, nie czekamy po prostu na związek, przestajemy o tym myśleć i bycie w tej takiej samotności ze sobą, ze swoim światłem, ze swoim wnętrzem prowadzi do czegoś nowego. Prowadzi do jakiegoś odnalezienia nowych nurtów, mam takie uczucie powiedzieć, nowych kierunków, nowego działania, nowych pomysłów. Normalnie tak w ogóle dla wszystkich, nie? Tak jakby ta zima była jakimś takim, nawet czytanie prywatne robiłam, była bardzo podobna energia. Tak jakby ta zima była takim okresem inkubacji, wykluwania się czegoś. A tutaj mówi, ty, wiesz, cokolwiek by się nie działo, to jest jakby najważniejsze, wydaje mi się, w całym tym rozkładzie. Ty jesteś na dobrej drodze, ty idziesz we właściwym kierunku. Zaufanie, nie? I tak samo piękne, tak w ogóle jak się łączą te karty kolorystycznie i w ogóle się łączą. Jesteś zaopiekowana przez siłę wyższą, przez przyjaciół, zawsze się znajdzie, ktoś ci pomoże, to ci pomoże, albo w tym świecie duchowym, albo w materialnym dosłownie, takie jest uczucie. Ale nie sądzę, żebyście wy tutaj się czuli samotni, to nie to, wręcz przeciwnie. Moja energia kreuje moją rzeczywistość, to na czym się skupiam, to manifestuję, no nie? No tak, no, takie fakty. Moja energia kreuje moją rzeczywistość, to na czym się skupiam, to manifestuję. Dobrze. Jaka rada na najbliższy czas? Pozwól sobie na nowy początek, pozwól sobie na sukces i pozwól, żeby to się szybko zadziało. To nie musi czekać następne 500 lat czysto, tak? Mhm. Pozwól sobie na nowy początek, pozwól sobie na sukces. Jak często my sobie nie pozwalamy, słuchajcie, na sukces. Znaczy oczywiście część z nas, nie wszyscy, boimy się zostać zauważeni, boimy się stanąć w świetle reflektorów, a to mówi, pozwól sobie na to. Jak tylko pozwolisz, to szybko będzie pędziło do przodu, nie? I będzie się działo. Dobra, <clears throat> przeczytamy wam Z tych kart tutaj. Gdzie one są? Chciałam karty 5 energii, tylko, znaczy 7 energii, tylko że gdzie one są? Tu są. Tak. Są. Co dla was na zimę? Wielka symfonia. No tu nie ma malutkich rzeczy. Tutaj będzie wielkie halo. Fajnie. 27. Pojęcia kluczowe: inkluzywność, bycie częścią całości, usuwanie uprzedzeń, dostrzeganie wzajemnych powiązań między wszystkim, świadomość, że wszystko, co robisz, ma konsekwencje, świadomość jedności, koniec podziału. Jako istoty ludzkie mamy tendencję do postrzegania siebie jako oddzielonych od innych. Ta percepcja jest źródłem kosmicznego żartu, który zrobiliśmy sobie. Chociaż nasze pięć zmysłów i intelekt może nam pomóc w zarządzaniu naszymi doświadczeniami w świecie materialnym, a intuicja pomaga nam poruszać się po niewidzialnym, wciąż zmagamy się z kwestią tożsamości i tego, jak pasujemy do całości. Stajesz dziś w obliczu paradoksu, musisz skupić się na byciu wyjątkowym, bo tylko ty możesz wnieść swoją wyjątkową harmonię do symfonii świata. Jednak równocześnie musisz nauczyć się być bezinteresownym i stawiać my przed ja, widząc siebie jako część świadomości, która jednoczy nas wszystkich. Jesteś zachęcany do cofnięcia się i zobaczenia szerszego obrazu, aż twoja indywidualna część na światowej scenie zniknie i zmiesza się z chwałą ogółu życia. Prawdą jest to, że kim jesteś i co robisz, ma dalekosiężne znaczenie. Zastanów się jednak nad tym, kiedy słuchasz muzyki, to całość, a nie pojedyncze nuty sprawiają, że piosenka ożywa. Więc dzisiaj zadaj sobie pytanie, czy możesz być częścią czegoś większego? Czy możesz postawić zasady i potrzebne grupy ponad własne potrzeby grupy ponad własne potrzeby? Czy potrafisz w pełni przyjąć koncepcję jedności w różnorodności, celebrując wszystkie nuty symfonii? Jeśli tak, to rzeczywiście będziesz mądry i wszystko, o czym marzysz, spełni się, przekraczając twoje najśmielsze nadzieje. Nadszedł czas, by śpiewać w harmonii z innymi. Dostrój się do reszty i ucz się nowych harmonii i nut. Dzięki temu powstaje niesamowita słodycz. Jest taka teoria, z którą ja się całkowicie zgadzam, że w momencie, kiedy my się zgodzimy na to, żeby pomagać, jakby, żeby oddać się opiece wszechświatu i zacząć pomagać ludziom w taki sposób, w jaki możemy, jakie mamy dary, dokładnie w tym momencie jakby pojawia się taka praca, która po prostu nas satysfakcjonuje.
przez którą pomagamy innym. Jesteśmy jakby trochę w służbie, ale jednocześnie robimy coś, co kochamy. Przestaje nam brakować pieniędzy nagle, albo przynajmniej większości z nas, bo mamy różne tam, wiecie, swoje blokady. I po prostu stajemy się szczęśliwi, spełnienie, płyniemy z tym nurtem wszechświata, a nie przeciwko, jakby pod prąd, nie? Dobra, kochani, tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję ślicznie, że oglądacie. Dziękuję za wszystkie komentarze, za polubienia, za to, że jesteście. Trzymajcie się, buziaki.